Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Alek Biesiada. Jestem lekarzem i autorem bloga lekarzrodzinny.blog. W tym podcaście opowiadam o tym, jak przygotować siebie i swoich bliskich do wakacyjnych podróży, tak aby były one bezpieczne. Dziś o podróżowaniu trochę innymi środkami transportu niż samochód. O samochodzie mówiłem ostatnio. Dziś skupię się na podróżach pociągiem i łodzią, a kolejny odcinek będzie poświęcony podróżowaniu samolotem. Tylko kilka słów na temat podróży pociągiem. Z mojej lekarskiej perspektywy najprzyjemniejszy rodzaj podróżowania. Można sobie posiedzieć, można sobie postać, można sobie nawet pospacerować. Można coś zjeść i wciąż jadąc można skorzystać z toalety. A na dłuższe trasy, zwłaszcza dla osób starszych, polecam właśnie pociąg. To jest związane zarówno z ryzykiem zakrzepowym, jak i z dostępem do bagażu, w którym być może kryją się nasze leki, które powinniśmy regularnie stosować. O obciążeniu ryzykiem żylnej choroby zakrzepowo-zatorowej będę jeszcze mówił w kolejnych odcinkach podcastu. Mówiłem o tym kilka słów przy okazji ostatniego podcastu dotyczącego podróżowania samochodem. Zwracam jednak uwagę, że właśnie ze względu na możliwość spacerowania po pociągu, to właśnie pociąg jest jednym z najbezpieczniejszych środków transportu. Jeśli chodzi o ryzyko żylnej choroby zatorowo-zakrzepowej, możemy wstać, możemy pochodzić, możemy napić się obficie płynów, wiedząc, że toaleta jest łatwo dostępna. Także zachęcam do korzystania z tej formy zorganizowanego transportu. Jeśli chodzi o podróże łodzią, to zwykle im większy liniowiec, im większy prom, tym mniej odczuwalna podróż. Zwykle taki pobyt na statku nie wymaga żadnego dodatkowego przygotowania. Jeśli chorujecie na chorobę morską, to po pierwsze warto się zastanowić, czy rzeczywiście w czasy życia na promie pasażerskim, na wielkim jachcie albo na małej łódce to jest rzeczywiście ta przygoda, <laughs> którą chcemy przeżyć. A po drugie warto zabezpieczyć się lekarstwami. Mała łódka na Mazurach, jacht na morzu, to tam najważniejsza rzecz według mnie to zabranie odpowiednio wyposażonej apteczki. O tym już mówiłem w poprzednich odcinkach podcastu. Zachęcam także do pobrania materiałów z mojej strony internetowej zdrowienawakacjach.pl. Tam znajdziecie wszystkie linki i będziecie mogli się spakować także na taką podróż. I zadbanie o leki na chorobę morską oraz unikanie alkoholu. Alkohol wzmaga dolegliwości i niestety często nasila objawy wymiotne związane z obecnością na statku. Dzisiaj to tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych odcinków podcastu, do przejrzenia tych wcześniejszych, jeśli nie mieliście okazji ich przesłuchać. Wszystkie materiały znajdziecie na moim blogu lekarzrodzinny.blog w zakładce na wakacjach, a także na specjalnie przygotowanej do tego celu stronie internetowej zdrowienawakacjach.pl, skąd można pobrać mojego e-booka. Zachęcam bardzo serdecznie. W jednym miejscu będziecie mieli wtedy wszystkie najważniejsze dotyczące zdrowia w podróży informacje.
To wszystko dziś. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dużo zdrowia.